Seguimos con este tema tan interesante, esencial, que es como el corazón de toda la revelación, el Espíritu de Jesús, que tanto es que dijo Jesús, les conviene que yo me vaya, porque si no, no les voy a enviar al Espíritu Santo.
Kontynuujemy ten interesujący i zasadniczy temat, który jest sercem całego objawienia. Duch Jezusa, o którym Jezus powiedział: pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeśli nie odejdę, nie poślę wam Ducha Świętego.
Así es el papel del Espíritu Santo.
Taka jest rola Ducha Świętego.
Y San Pablo en la epístola a los Efesios, capítulo cinco, versículo dieciocho, usa una imagen para que nunca la olvidemos, porque dice, no se embriaguen con vino.
Święty Paweł w liście do Efezjan w rozdziale piątym, wersecie osiemnastym użył pewnego obrazu, byśmy nigdy go nie zapomnieli. Mówi: nie upijajcie się winem, ale napełniajcie się Duchem Świętym, jak tłumaczy Biblia Jerozolimska.
La Biblia de Jerusalén dice, llénense más bien del Espíritu Santo, del vino nuevo del Espíritu Santo.
Nowym winem Ducha Świętego. Nie upijajcie się winem, upijajcie się Duchem Świętym, który jest nowym winem.
No se embriaguen con vino, embriáguense con el Espíritu Santo, que es el vino nuevo.
Ale uwaga, to tłumaczenie nie jest dobre, bo mówi napełniajcie się, upijajcie się.
Pero atención, esa traducción no es bien, no es buena, porque es llénense ustedes, embriáguense ustedes.
Czasownik jest użyty w stronie biernej.
El verbo está en voz pasiva, sean llenos, sean embriagados.
Bądźcie pełni, upojeni. Dlaczego? Ponieważ po otrzymaniu zostaniecie napełnieni Duchem Świętym.
¿Por qué? Porque al recibir y estar lleno del Espíritu Santo, esa es la obra del Mesías, esa es la obra de Dios.
To jest dzieło Mesjasza, to jest dzieło Boga.
Entonces es, déjense llenar plenamente, totalmente por el don de Dios que Cristo Jesús les está regalando.
Zatem powinno być: pozwólcie się napełnić w pełni, całkowicie darem Boga, którym Jezus Chrystus was obdarowuje.
¿Y por qué Pablo usa esta imagen?
Dlaczego Paweł używa tego obrazu?
Yo creo que porque cuando alguien comienza a tomar el vino nuevo, como también el otro vino, no puede parar.
Myślę, że kiedy ktoś zaczyna pić nowe wino, jak również inne wino, nie potrafi przestać.
Por eso los alcohólicos anónimos dicen, no tomes la primera copa, porque si tomas la primera vas a seguir.
Dlatego anonimowi alkoholicy mówią: nie pij pierwszego kieliszka, ponieważ jeśli go wypijesz, będziesz musiał kontynuować.
Lo mismo sucede con el Espíritu Santo. Si tomas y pruebas un poco de este vino nuevo, de esta agua que salta hasta la vida eterna, tú vas a querer más, más y más, y no te vas a parar hasta quedar embriagado.
To samo dzieje się z Duchem Świętym. Jeśli spróbujesz, jeśli napijesz się troszkę tego nowego wina, wody, która wytryskuje ku życiu wiecznemu, będziesz chciał więcej, więcej i więcej i nie przestaniesz, dopóki się nie upijesz.
¿Por qué usa Pablo la imagen del embriagado? Porque la persona que está embriagada
Dlaczego Paweł używa obrazu pijanego?
habla diferente, mira diferente, siente diferente y hasta tiene un olor distinto.
Ponieważ osoba, która jest pijana, inaczej mówi, inaczej widzi, inaczej czuje i nawet ma inny zapach.
Vamos a ver estas cuatro funciones, aplicándolas al Espíritu Santo.
Zobaczmy te cztery funkcje w odniesieniu do Ducha Świętego.
Primero, el que está embriagado por el Espíritu Santo habla diferente.
Po pierwsze, ten, kto jest napełniony Duchem Świętym, inaczej mówi.
Habla la palabra de Jesús.
Wypowiada słowa Jezusa, komunikuje Jezusa, który jest Słowem.
Comunica a Jesús, que es la palabra, y del fondo de su corazón habla la boca.
Z głębi jego serca mówią usta. Mówi inaczej. Mówi jak Jezus, przekazuje Jezusa Słowo Boże.
Habla diferente. Habla como Jesús. Transmite a Jesús la palabra de Dios.
To sprawia Duch Święty, nowe wino. Kiedy cię upija, sprawia, że mówisz inaczej.
Eso hace el Espíritu Santo, Cuando te embriaga, te hace hablar diferente.
Mówić z miłosierdziem, z przebaczeniem, z nadzieją jest dziełem Ducha Świętego, który czyni wszystkie rzeczy nowymi.
Hablar con misericordia, hablar con perdón, hablar con esperanza. Eso, eso es obra del Espíritu Santo, que hace nuevas todas.
Las cosas. Segundo, así como el, el que está borracho mira diferente, el que está embriagado del Espíritu Santo también mira diferente.
Po drugie, tak jak pijany patrzy inaczej, tak i ten, kto jest pijany Duchem Świętym, patrzy inaczej. Widzi rzeczy w nowy sposób, zgodnie z Bożym planem.
Ve las cosas de una forma nueva, de acuerdo al plan de Dios. Y en esto solamente me, me voy a centrar en un punto.
Tu skupia się tylko na jednym punkcie.
Se da cuenta que la salvación es gratuita, que es un regalo de Dios, que no depende de nuestras fuerzas, de nuestros méritos, que no lo compramos, que no lo merecemos.
Dostrzega, że zbawienie jest darmowe, że jest prezentem od Boga i nie zależy od naszych sił ani zasług, nie możemy go kupić, nie zasługujemy na nie.
Pablo lo llama el Evangelio de la gracia, es decir, que la salvación es gratuita.
Paweł nazywa to Ewangelią łaski. Zbawienie jest za darmo. Kiedy pozwala ci to zauważyć?
¿Quién te hace ver esto?
Tylko kiedy jesteś pijany Duchem Świętym.
Solamente cuando estás embriagado con el Espíritu Santo.
Po trzecie, sprawia, że inaczej czujesz.
Tercero, te hace sentir diferente. Ah, una persona que está llena de vino tiene tantos sentimientos.
Osoba, która jest napełniona winem, pokazuje tyle uczuć. Czasami płacze, czasami się śmieje albo tańczy, okazując swoje emocje.
A veces llora, a veces ríe, a veces baila, eh, afloran los sentimientos.
Również osoba, która jest pijana Duchem Świętym, ma nowe emocje, co Paweł nazywa posiadaniem tych samych uczuć, jakie miał Jezus Chrystus.
También la persona que está embriagada con el Espíritu Santo tiene nuevos sentimientos. Los que Pablo llama, tengan los mismos sentimientos que tuvo Cristo Jesús.
Zaczyna czuć, jak odczuwał Jezus.
Comienza a sentir como Jesús.
Ma serce wnętrzności Jezusa Chrystusa.
Tiene las entrañas de Cristo Jesús. Y aquí subrayo solamente un punto.
Tutaj podkreślam tylko jeden punkt.
Es misericordioso como Jesús.
Osoba pijana Duchem Świętym jest miłosierna jak Jezus i jest kochająca jak Jezus.
Es amoroso como Jesús. El que está embriagado de Espíritu Santo.
Po czwarte i ostatnie, kiedy jakiś pijaczek w środku nocy czy nad ranem wraca do domu, jego żona nie musi go pytać, piłeś, upiłeś się?
Cuarto y último, cuando un borrachito a medianoche o en la madrugada llega a su casa, la mujer no necesita preguntarle, ¿tomaste? ¿Te emborrachaste?
Wiesz dlaczego?
¿Sabes por qué? Se siente.
Bo to się czuje.
Se siente a larga distancia, como que el vino se evapora y a su alrededor se siente que ha tomado vino.
Wyczuwa się z daleka wino, które paruje i poznaje się, że pił wino. Nawet pies ucieka, kiedy czuje pijanego, bo wyczuwa zapach wina.
Hasta el perrito corre cuando llega un borracho porque siente el olor del vino. ¿Sabes que eso mismo pasa cuando tú estás lleno del Espíritu Santo, embriagado del Espíritu Santo?
Wiesz, że to samo dzieje się, kiedy jesteś pełen Ducha Świętego, pijany Duchem Świętym?
Tienes un olor diferente.
Masz inny zapach.
Lo que Pablo llama el dulce perfume de Cristo Jesús.
Paweł nazywa go słodkimi perfumami Jezusa Chrystusa. Pachniesz Chrystusem.
Hueles a Cristo. Aquí en la oficina hay varias mujeres.
Tutaj w biurze pracuje wiele kobiet. Kiedy przechodzi jedna czy druga, wiem, kto przeszedł.
Cuando pasa una por aquí, pasa otra, yo sé quién pasó.
Dlaczego?
¿Por qué?
Bo zostawia za sobą swój zapach perfum.
Porque huele Cada quien tiene su propio perfume.
Każdy ma swoje własne perfumy.
Y yo te pregunto a ti, si tú tienes al Espíritu Santo y estás embriagado por el Espíritu Santo, cuando tú pases, la gente va a decir, por aquí pasó Jesús.
Mam pytanie. Czy masz Ducha Świętego i jesteś pijany Duchem Świętym? A kiedy przechodzisz, ludzie mówią, tędy przeszedł Jezus.
¿Por qué?
Dlaczego? Bo czują słodkie perfumy Jezusa Chrystusa.
Porque tienes el dulce perfume de Cristo Jesús.
Kończę wskazówką Pawła.
Termino pues con la recomendación de Pablo.
Nie upijajcie się winem, bądźcie pijani Duchem Świętym.
No se embriaguen con vino, sean embriagados con el Espíritu Santo.
Dlaczego?
¿Por qué?
Bo Duch Święty sprawia, że widzisz inaczej, mówisz inaczej, chodzisz inaczej, czujesz inaczej,
Porque el Espíritu Santo te hace ver diferente, hablar diferente, caminar diferente, sentir diferente, Y sobre todo, te cambia tu olor por el suave olor de Cristo Jesús.
I nade wszystko On zmienia twój zapach w delikatny zapach Jezusa Chrystusa.
Amén.